Cześć wszystkim, z tej strony Kubiks, a ja was zapraszam do kolejnego odcinka z tej strony, z Friday Night Funkin'. Boże, nie umiem się wysłowić. Nieważne! Dzisiaj przechodzimy sobie Agoit Week. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobra. Co jest? Całkowicie zmieniona gra. Patrz. Jezu. Dobra, lecimy dalej. Nie grałem w tego moda. Story mode, free play, Martin, Endless, Model Reset. Wygląda to spoko. I jeszcze przejścia. Zarąbiste. Tutorial. Nie przechodziłem tego. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie wiem, przechodzę normala, bo coś tak czuję, że nie będzie łatwo. Ale dobra. Ale wygląda to super. Może w następnych odcinkach zobaczymy sobie resztę tych funkcji. Ale no co, lecimy z Weekiem Agoit. Jeszcze jest. Boże, ile tych opcji. Standardowe. Your side flips. Czyli do góry jest do dołu, a lewa to prawa. Chaos. Dobra. Lecim z tym modem. Później sobie, nie wiem, jakoś jak zostawicie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, żebym zrobił, jeszcze sprawdził te wszystkie inne funkcje. To zobaczymy, tak? Musi być pod tym filmem co najmniej 5 łapek w górę. O, 5 łapek w górę. Komentarzyk zostawiony, że chcemy moda, sprawdzanie moda i robimy to. He? To jest nowe. Bibo. Witam więźniów. Trochę minęło, zanim zobaczyłem jakieś nowe, obrzydliwe twarze. Albo twarze generalnie. Jak spadanie było? Babskie beb, bopis, Boże. Jestem zaskoczony, że mały, taki mały jak ty nie złamał sobie czegoś. Let alone cry. Płacz w samotności? Skedech bech dobub. Naprawdę, boyfriend, gadasz nie wiadomo jakim językiem, nikt cię kurde nie rozumie. Chyba z ludzi normalnych, a nie takich o.
Lepiej, żebyś nie komentował tego. Bo spędzimy trochę czasu tutaj. Bardzo długo. Beb? O! Ale ma fajny głos. Tu, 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 tu. Dobra, lecimy. Ale nie, to fajne jest. Ej, co jest? Sans Undertale? Co jest? Pam, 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 pa, pam. Pa, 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 pa. Tu, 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 tu. Dobra, lecimy. Ta, ta. Trzeba się skupić. Dobra, dwa misy. Coś źle zrobiłem na pewno. Nice. X dostałem. Try not missing all. I ta muzyka jeszcze. Dobra, chyba następnym razem, jak będę powtarzał, to spróbuję nie zmisować. Następne. Co dalej? Co dalej? Show me the story. Halo? Halo? Oho. Nieźle. No, udało ci się przejść pierwszą piosenkę. Bip, bop, bop. O kurde, no nie. Nie, musiałem ci tego mówić. Jesteś w moim personalnym więzieniu.
Umrzemy tutaj. Jeżeli wychodząc stąd, możemy tylko, jeżeli chcemy się stąd wydostać, musimy walczyć ze sobą. Zabawne, nie? Ale to jest, nie wiem jakie. I nie wiem, jakie ona ma plany w następnym razem. Bebop, Dax, Kebab. O Jezu, nie będę tego czytał. Chcesz przyspieszyć? Dobra, nie wiem, co ty tam pieprzysz. Jedziemy z tym. O, przy tym jest fajny beat. Przy tym można rapować. Dobra, lecimy. Muszę się skupić, bo szybciej latają te strzałki. Lecimy. Dobra, udało mi się. Może mi się uda bez misów. Jeden mis, kurde. Ale lecimy dalej. Dobra, udało się. Czemu jest <laughs> policja? Co jest? Co jest? Co jest? On się za przeproszeniem wkurwił, <laughs> lekko mówiąc. Znowu niezła próba, ale spróbuję nie misować wszystkich. Dobra, dobra, dalej. Oj, ja pierdzielę. Ale ten się wkurwił chyba, czy coś.
No. O ja pierdzielę, co jest? Wy... Bastards. Wy źli ludzie. Przyszliście tutaj tylko po to, żeby mnie obrażać? Nie widziałem innego świata przez lata. I to jest wszystko, co ja dostaję? Kiedy teraz zniszczyłem ten świat klątwą, teraz wy będziecie moimi nowymi chyba więźniami? Ty? Kurwa. Wy kurwa. Wypierdolone. Czekaj, wypierdolone. Nie wiem, freaks. You fucking freaks. Wiecie, o co chodzi. No ja, no. O Jezu, co jest? Strzałki latają. Oho, halo. No nie, no co jest? Co jest? No, halo. Halo. Odpal się. O, ale bit. Myślę, że będzie ciężko. <laughs> Dziewczyna wisi, ekran wisi, strzałki latają. Super, nie? O nie. Jeszcze raz, bo zacięło tak, że... O. Już widziałem, że te strzałki coś mi się nie podobają, że tak za szybko, że tak za szybko trochę bicik leci, że będą latały jak popieprzone. Ale jednak. I miałem kurna rację. Halo. Przecież próbuję w to grać. No nie. O. Dobra, pomijamy całą historię.
3, 2, 1, go!
Lecimy. Pewnie coś zwalę jak zwykle, ale dobra, lecimy. Ej, co jest? O ja pierdzielę.
Dobra, 9 misów, nie wiem. Nie dlatego, że ja chciałem. Tylko mi tnie strasznie. Ale fajnie to brzmi, naprawdę. Najlepsza piosenka. Strasznie tnie, naprawdę. Bym miał lepiej pewnie. O kurna. Na hardzie chyba tak byłoby. Ja pierdzielę. Koniec? A to wychodzi. By mi naprawdę poszło lepiej. Tydzień później wyszli z dziury i dziewczyna i chłopak poszli do domu. Ale Agoit jednak musiał znaleźć swojego starego przyjaciela. Hej, Sol. Hmm? Agoit, gdzie ty byłeś? Ta. Miałem ciężki czas. Gdzieś tam. Wow, hej! Au, co ty kurwa robisz? Trochę jeszcze mnie boli, wiesz o tym? Agoit, jestem twoim menadżerem. Nie możesz po prostu tak biegać sobie i... Wiesz, ile musiałem raportów zmieścić? No, hej, to nie moja wina, że zginąłem, okej? O Jezu, ile przekleństw. Ty głup, ty debilu. Czy możesz chociaż raz, kurwa, wyjaśnić? Dobra, co teraz? Czy wplątałeś się w jakieś kłopoty? Byłem w dziurze. W dziurze? Jak?
O Jezu. O Jezu, chodzi, że ich porwali tam do dziur, nie? Co za kurwa waloni rodzice. Demony znaczy się. I wydostałem się tam z niebieskim chłopem i dziewczyną w brązowych włosach. Podczas rapowania. Co? Ta, dziwna rzecz. Czy ona nosiła czerwoną suknię? Chyba tak. So you... Czyli Darest córka była też z tobą? There. Ich co? Musimy ich znaleźć. Dlaczego? To, że z nimi rozmawiałeś, to zrobiło nam bardzo niebezpiecznych... Nie wiem czego. Musimy ich znaleźć teraz. Naprawdę jestem zmęczony, kolego. Dobra, dobra, odpocznijmy dzisiaj. Zarezerwuję jakiś dobry hotel. Blisko. I tak, z pięciogwiazdkowy. Uuu, best Lulux from the Starman. Najlepsze staro. I past. Dobra. W takim razie to był Agoit Week. Możecie obczajać poprzednie filmy, w którym na przykład robiłem Ani Week i inne rzeczy. Polecam zostawić łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. I do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć i pa pa.